Szefowa polityki zagranicznej Unii Europejskiej Kaja Kallas odrzuciła w poniedziałek postulaty utworzenia europejskiej armii. Ostrzegła, że mogłoby to spowodować niebezpieczne luki w łańcuchu dowodzenia NATO. Kallas przemawiała na konferencji poświęconej bezpieczeństwu w Norwegii w kontekście ostrzeżeń U S A dotyczących zmiany priorytetów. Premier Norwegii Jonas Gahr Støre powiedział podczas konferencji, że jego kraj monitoruje rosyjskie atomowe okręty podwodne znajdujące się zaledwie sto kilometrów od jego granic. Zakwestionował twierdzenie prezydenta Trumpa, że europejscy członkowie NATO wnoszą niewielki wkład.
We are trying to do
Gahr Støre zwrócił uwagę na zbliżające się ćwiczenia NATO z udziałem dwudziestu pięciu tysięcy żołnierzy w północnej Norwegii i Finlandii.
our member states.
Sekretarz generalny NATO Mark Rutte powiedział, że Europa nie może się bronić bez wsparcia U S A.
Uh, well, uh, right now the situation is such, but uh, we are working the uh, also when it comes to security.
Wezwał Unię Europejską do ponad dwukrotnego zwiększenia wydatków na wojsko, aby to zmienić. Kallas zaprzeczyła istnieniu jakichkolwiek rozbieżności między członkami NATO i Unii Europejskiej.
It is clear that our vulnerabilities uh, are the are our weaknesses, and.